Charków, położony zaledwie 40 km od granicy z Rosją, jest ostrzeliwany niemal każdego dnia. Od ponad 2 lat mieszkańcy tego miasta toczą heroiczną walkę o przetrwanie. W cieniu wojny codzienne czynności niosą ze sobą śmiertelne zagrożenie. Tragedią może skończyć się wyjście do pracy czy sklepu. Czasem nawet nie trzeba nigdzie iść, by ryzykować życie, bo rosyjskie rakiety spadają też przecież na domy mieszkalne.
Teraz Rosjanie zaczęli prowadzić taką taktykę, już niejednorazowo było tak, że na przykład ratownicy przyjeżdżają po jakimś ostrzale i trafia tam kolejny pocisk po tych ratownikach, po tych medykach jakby.
W Mikołajowie na południu Ukrainy także prawie codziennie słychać alarmy powietrzne. Rosjanie atakują miasto i okolice rakietami oraz dronami z okupowanego przez nich Krymu.
Nadal mamy te regularne ostrzały, tym bardziej te tereny, co bliżej do Czarnego Morza, tam Oczaków, to jest strasznie ostrzeliwany. Też wzdłuż rzeki, wioski jest strasznie ostrzeliwany.
Strach i zmęczenie potęgują też częste przerwy w dostawie energii elektrycznej. Awarie dotyczą wszystkich ukraińskich miast i wsi, bo Rosjanie atakują infrastrukturę krytyczną w całym kraju. Mieszkańcy stołecznego Kijowa mają prąd przez 2 godziny, potem przez kolejnych 6-8 godzin muszą sobie radzić bez niego.
Bardzo trudno sobie wyobrażam, jak to ludziom, małym dzieciom, bo ja nie mam małych, czy starszym osobom, emerytom, albo moim kolegom, którzy mieszkają na przykład, nie wiem, tam na 20. piętrze w Kijowie i cały dzień są w biurze i wracając do domu, na przykład muszą na ciemno schodami iść tam na 20. piętro, mając jakieś zakupy.
Według Organizacji Narodów Zjednoczonych od początku pełnoskalowej wojny w wyniku rosyjskich ataków zginęło prawie 13 tysięcy cywilów, rannych zostało ponad 20 tysięcy osób, zniszczonych zostało ponad 1000 placówek oświatowych i prawie 600 szpitali. Mimo ciągłych rosyjskich ostrzałów Ukraińcy głęboko wierzą, że każdy kolejny z trudem przetrwany dzień przybliża walczących w ich imieniu żołnierzy do zwycięstwa.